Grasz.
Co się stało?
Czekaj, w ogóle ja chcę zobaczyć. Dobra, teraz to nie, teraz to nie ma patrzenia. Teraz zabijamy. Nie ma.
Nie mam już czasu. Trzeba już, trzeba już.
Jedzie, jedzie.
Du, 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 du. Zabiłem go.
Lambo.
Zabiłem go. U, du, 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 du.
Bum!
Bum. Ale to dobre.
Co? No nie, strzel... Bij, bij, bla, bla, bla. Dobra, teraz się musisz skupić. Skup się. Ale uciekaj, uwaga, no i patrz, co ona robi, no uciekaj, no!
Bo ja, bo ja się na tym nie znam trochę.
Jeju, no! No ale to w bok uciekaj, tak jak wcześniej, no. Nie psujesz odcinek. A co ja tutaj dostanę? Gówno! Pa, patrz. Nie trafiłem nic.
G. Gówno.
A właśnie, dajcie znać, dajcie znać, ile tutaj doszliście, bo ja dosz...
Ale tego. O, ja mam już kolejne, no. Dziesiątkę mam. Dobra, Big Boxa, dobra. Mam psu, psu.
No.
Nie ma, gówno mam, gówno.
<laughs> Gówno mam.
Gówno. Jakby co, to ty, to ty mnie tego nauczyłeś, jakby co.
Mam gówno gdzieś. Dobra. Wow, ty, ty się walisz... Ty się walisz o ścianę w głową, ty nawet nie wiesz o tym.
<laughs>
Jesteś tak wczuty.
Oj, tam są czerwoni.
Tam są czerwoni.
Tam są, tam są ten. Tam są wrogowie.
Tam są czerwoni. To tak jakby w jakichś Bedwarsach.
O nie, czy...
To, no nie, no to jest już żart, żartownisiak. Marciniak, dawaj go.
Marcina.
Marciniak, dawaj go.
Marcin. To ten się nazywa Marciniak?
Marcin Deluxe.
Eee.
Jedzie, jedzie.
Będziemy... Jak będzie tu gdzieś Squeak, to będziemy mieli ze Squeakiem e, lepiącą...
Demon Lambo. Niezłą,
Mam nadzieję, że nie będzie Squeaka, bo myśmy mieli ze Squeakiem e, lepiącą sprawę.
lepiącą, lepko, lepką sprawę.
Tak. Przyklejającą.
Sticky situation byśmy mieli.
Tak.
Nie wiesz, co mamy w planie.
Dobrze, że dobrze, że dużo...
Jestem niepowstrzymany, wiesz, że nie damy plany. Nie wiem, co mogę w sumie jeszcze zrobić, widzowie, bo um, naprawdę takie odcinki na luzie ja mogę nagrywać. Właśnie, co sądzicie o tym, o jakichś odcinkach? No bo jednak przez miesiąc nie było odcinka. Przez cały miesiąc.
Przez miesiąc aż tyle?
No, przez miesiąc nie nagrywałem. Więc jeśli chcecie jakiś daily, daily, wiecie o co chodzi, nie?
Daily. De
To mu, za,
oh no, search, search, super search.
<laughs> za trzy łapki, jak będą trzy łapki w górę pod tym filmem, to wtedy, to wtedy zaczyna się daily. Przez, przynajmniej jeśli będę mógł. A jak nie, to nagram przecież filmy na zapas, więc spoko.
Oh, no, no, no.
E, mogę nagrać...
Nie mogę, nie mogę się poddać.
Mogą być dwa, dwa, tygo, dwa tygodnie.
Nie, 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 nie.
Co ty na to?
O,
Dwa tygodnie codziennie filmy.
O, ostatni ten i będę miał megaboxa.
Nie wiadomo.
Megaboxa.
E, Endboxon.
Jaki endboxa?
Endboxon. Ale tak, ale ja chcę tak gadać powoli. E, co ten robi, ten gościu?
Endbox.
Patrz, co ten gościu robi. Nie robi por...
Portal do, portal do endu robi.
Ale to nie tak. Patrzcie, co ten gościu robi.
Portal do endu.
Ale to nie jest portal.
A chłop idzie smoka normalnie rozwalić.
Uj! O, o, no, no, gościu, no. Skin od Colta, gościu. O nie.
Jest skin od Spike'a!
A od kota, od kota.
To jest... Jaki odkąd? Co?
Dobra, mam nadzieję, że nie zginiemy wtedy. Co ty kombinujesz?
Ja kombinuję, cię zabić!
O, a chyba ty kom... A ty kombinuj się skupić, bo ja, bo ja się nie skupiłem.
Nie, no musieli cię spow... Nie, no to jest najgorsza...
Chociaż no.
Najgorsza trawka.
O, chociaż nie zginęliśmy.
Chociaż nie zginęliśmy.
Popatrzę sobie teraz, co zrobię.
Nie, no i co ja zrobiłem?
Popatrzę, co zrobię.
No nie, jak oni się nie...
No nie.
Dobra, cisza.
Popatrzę widzowie, popatrzę.
Uciekaj.
Pupa, oh my god.
Aha, bo to było... Uciekaj!
Pupa, pupa, pupa.
No nie no.
Bo ja się nie znam na to.
Co się dzieje?
Zagramy na jakiejś innej mapce? Zagramy na jakiejś innej mapce?
A może... Otworzę megaboxa i nic nie trafię, co? Trafię coś. Uwaga! Kolet!
Kolet.
Koletka.
No i dobra, Kolet nie jest też taka dobra. No ale spoko, no.
Ale, ale co zaraz z wami?
Cokolwiek trafiłem na tym odcinku.
Co zaraz z wami, no proszę.
Ale czekajcie, ale możemy wejść na inną mapkę.
Jej! Dobra, czekaj. Teraz, czekajcie, pokazuję wam
No zaraz z wami.
Co jest?
teraz tego. Pokazuję wam teraz te emotki i będziemy się żegnać powoli, więc... No co widzowie, myślę, że to czas y, się pożegnać i
A ja od tego pokazuję taką emotkę.
Ej, dołóż mnie.
wi widzimy się za... jak będziemy mieć
Dołóż mnie.
I jeszcze następną emotkę pokazuję.
trzy łapki w górę.
I jeszcze...
Czekaj. Dołożę mapkę.
I cię żegnamy. I będzie papa, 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 papa,
Mikołaj, ja sobie zaraz z wami. Dzisiaj ja będę robił. Dzisiaj będziemy otwierać dwa megaboxy. Dwa. Dwa. Co ty?
No czekaj.
ba.
Los amigos.
Elo.